Rozdaję Wam kosmetyki o wartości pięciu tysięcy złotych i wygrywa aż pięć osób. To jest największe rozdanie w mojej całej karierze. Ja sama w to nie wierzę. Chcę Wam bardzo podziękować, że jesteście tutaj tyle ze mną i nie ukrywam, że trochę mi się marzy już osiemdziesiąt tysięcy na Instagramie, więc to wszystko poleci do Was. A jedyne, co musicie zrobić, to kliknąć tutaj plusika albo tutaj, zaobserwować mnie na drugiej platformie i oczywiście napisać komentarz. W komentarzu możecie napisać, która paczka Wam się najbardziej podoba, co w ogóle jest w paczkach, to jest bardzo ważne. Na przykład szczoteczki Foreo, zestawy z Benefitu, Smashboxa i Yves Saint Laurent, zestawy pielęgnacji do włosów z Lumene, mnóstwo pielęgnacji, kolorówki i wszystko, co dusza zapragnie. Konkurs jest ważny od dzisiaj przez siedem kolejnych dni do dwudziestej czwartej zero zero, a wyniki będą do trzech dni od zakończenia konkursu. Powodzenia! Jeszcze mały disclaimer. dziewięćdziesiąt procent z tych rzeczy jest nowych, dziesięć procent jest otwartych lub chociaż raz zesłoczowanych. Dodałam je do paczek, ponieważ nie mam co z nimi zrobić, a myślę, że w waszych rękach znajdą użytek, a jeśli nie będziecie chcieli ich używać, to możecie je po prostu oddać dalej. Buźka!